Siema, z tej strony Nioski z Wioski. Jak widzicie po miniaturce mamy kwokę. Wsadziłem ją tutaj pod kurnik. Tutaj gdzie były chore kury kiedyś. Wszystko wysprzątałem jej. Jak widzicie, siedzi twardo. Podłożyłem jej na razie jedno jajko, żeby zobaczyć, jak to będzie do końca. Zamykamy ją. Tutaj na razie ma kratkę, żeby nie wychodziła. Kochinką dałem właśnie jeść. I teraz co z tą kwoką, to właśnie tak jak wam mówię, podłożyłem jej jedno jajko, żeby się upewnić, żeby na razie nie będę jej wkładał dużo jajek, bo jakby na przykład zeszła jutro, to szkoda jajek. Zobaczymy sobie jeszcze, ile jest dzisiaj jajeczek. Tutaj mamy 5. O, tutaj kogut właśnie ruszył na kurę. Trzeba go od razu stąd wyrzucić. Tutaj mamy 6. I tutaj 3. I jedno, które jest u kwoki, to razem 15 jajek. Wejdziemy jeszcze do kochinek, bo dzisiaj dwie kochinki zniosły jajko, a zawsze to było tak, że było dziennie jedno jajko, a dzisiaj mamy dwa. I zniosła to właśnie biała kurka i czarna, która weszła do kurnika, właśnie ona. I jajka znajdują się o tutaj w nowym gnieździe. Są dwa jajeczka, więc bardzo fajnie. Dzisiaj taki krótki odcinek. Zapraszam jeszcze do subskrypcji, lajkowania i piszcie miłe komentarze, czy wy już macie kwoki. I na razie odcinków z budowy nie będzie. Pojawią się za tydzień, bo teraz muszę trochę powybijać desek, przygotować więcej materiałów, żeby wszystko na raz zrobić. Kury już się pakują do kurnika, żeby iść spać, więc też im nie przeszkadzamy. I tam widzę, że kura jedna też chyba jeszcze znosi jajko. I mam nadzieję, że podobał wam się taki odcinek. Pamiętajcie jeszcze raz o subskrypcji, lajku i miłym komentarzu. Jest już nas 312. Bardzo dziękuję jeszcze raz za 300 subskrypcji. No i co? Siema!